Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje życie jest wywrócone do góry nogami? Że wszystko, co zbudowałeś, rozpada się na kawałki? Może myślisz, nie ma już dla mnie nadziei, straciłem za dużo? Chcę, abyś bardzo uważnie wsłuchał się w to, co teraz powiem. Moment, w którym myślisz, że wszystko się skończyło, może być dokładnie tym, kiedy Bóg zamierza odwrócić twoje życie. Zanim przejdziemy dalej, upewnij się, że jesteś subskrybentem kanału, aby Bóg mógł nadal prowadzić twoje życie przez te wiadomości, które z taką troską dla ciebie przygotowaliśmy. Wiesz, kiedy mówię o tym, że Bóg odwraca twoje życie, nie mam na myśli zniszczenia. Mówię o całkowitej restauracji. Ta praca, którą straciłeś, Bóg może dać ci lepszą. Ten związek, który się skończył? Bóg może przynieść uzdrowienie, a nawet restaurację lub otworzyć drzwi do czegoś nowego, czego jeszcze nie wyobrażasz sobie. Joyce Meyer zawsze nas uczy, że Bóg jest specjalistą w braniu popiołów z naszego życia i przemienianiu ich w piękno. On jest ekspertem w restauracji. A kiedy Bóg przywraca, nie tylko naprawia, On ulepsza. Kiedy patrzymy na Biblię, widzimy Hioba. Człowieka, który stracił wszystko. Swoją rodzinę, zdrowie, majątek. Wszystko, co zbudował, zostało zniszczone. Siedział na popiele, drapiąc swoje rany i zadając sobie pytanie, dlaczego to wszystko się dzieje? Czy kiedykolwiek tak się czułeś? Jakbyś siedział na popiele, patrząc na zgliszcza swojego życia? Ale historia Hioba nie kończy się tam. Biblia mówi nam w księdze Hioba 42:10. A Pan przywrócił pomyślność Hioba, gdy ten modlił się za swoich przyjaciół. A Pan dał Hiobowi 2 razy więcej, niż miał wcześniej. 2 razy więcej. Kiedy Bóg odwraca nasze życie, nie oddaje tylko tego, co straciliśmy. On mnoży. Czy słyszysz to? Bóg nie tylko przywraca, On mnoży. Bierze to, co zabrał wróg i oddaje pomnożone. Joyce Meyer często dzieli się w swoich przesłaniach tym, jak sama doświadczyła tej prawdy. Po latach nadużyć i bólu mogłaby pozostać ofiarą, ale Bóg zmienił jej sytuację. Nie tylko uzdrowił jej rany, ale przemienił jej ból w cel, docierając do milionów ludzi na całym świecie. Prorok Joel również o tym mówił. W księdze Joela 2:25 Bóg obiecuje: przywrócę lata, które zjadł szarańczak. Pomyśl o tym przez chwilę. Te lata, które czujesz, że zostały zmarnowane, te stracone możliwości, te marzenia, które umarły, Bóg obiecuje przywrócić to wszystko. Kiedy wróg przychodzi, aby kraść, zabijać i niszczyć, chce, abyś uwierzył, że to koniec. Chce, abyś się poddał. Chce, abyś myślał, że nie ma już nadziei. Ale to kłamstwo. Dopóki masz tlen w płucach, Bóg może odmienić twoją sytuację. Jak zawsze mówi Joyce Meyer, Gdzie idzie umysł, tam podąża człowiek. Jeśli wciąż będziesz myślał, że to koniec, będziesz żył tak, jakby to naprawdę było. Ale jeśli zaczniesz myśleć zgodnie z Bożym Słowem, jeśli zaczniesz wierzyć, że Bóg właśnie ma zamiar odmienić twoją sytuację, zaczniesz żyć w oczekiwaniu na cud. Może myślisz, ale nie rozumiesz, co straciłem. Nie rozumiesz, jak dużo czasu minęło. Nie rozumiesz, jak niemożliwa wydaje się moja sytuacja. Pozwól, że opowiem ci coś. Łazarz był martwy od 4 dni, gdy Jezus przybył. Ludzie powiedzieli Jezusowi: Panie, gdybyś tu był, mój brat nie umarłby. Innymi słowy, jest za późno, okazja przeszła, nie ma co robić. Ale Jezus nie działa w ramach naszych ograniczeń czasowych. Dla Niego nigdy nie jest za późno. Wywołał Łazarza z grobu po 4 dniach. Jeśli On może wskrzesić kogoś, kto był martwy przez 4 dni, z pewnością może przywrócić to, co straciłeś, niezależnie od tego, ile czasu minęło. Biblia mówi w Efezjan 3:20, że Bóg jest mocny, aby uczynić nieskończenie więcej niż wszystko, o co prosimy lub myślimy, według Jego mocy, która działa w nas. Nieskończenie więcej. Nie tylko to, o co prosimy, nie tylko to, o czym marzymy, ale nieskończenie więcej. Joyce Meyer często mówi, że powinniśmy oczekiwać nieoczekiwanego od Boga. Kiedy myślisz, że On zadziała w określony sposób, On zaskakuje cię, robiąc coś jeszcze większego. To właśnie znaczy, że Bóg przewraca twoje stół. Czy pamiętasz, kiedy Jezus wszedł do świątyni i zobaczył handlarzy? Przemienili dom modlitwy w jaskinię zbójców. Biblia mówi, że Jezus przewrócił ich stoły. Dlaczego? Bo profanowali coś świętego. Podobnie, gdy wróg próbuje ukraść, zabić i zniszczyć to, co Bóg ma dla ciebie, gdy stara się przekształcić twoje życie, które powinno być świadectwem dobroci Boga, w świadectwo porażki, Bóg wstaje. On przewraca stoły. Mówi: dość, tyle wystarczy i nie więcej. Czy zauważyłeś, jak niektóre z największych błogosławieństw przychodzą po największych wyzwaniach? Józef został sprzedany jako niewolnik przez własnych braci, fałszywie oskarżony i wrzucony do więzienia. Ale Bóg działał przez cały czas. To, co wydawało się końcem, było tylko początkiem czegoś znacznie większego. Józef przeszedł z więzienia do pałacu w jednym dniu. Jak zawsze uczy Joyce Meyer, Bóg nie marnuje naszego bólu. Wykorzystuje każdą łzę, każde rozczarowanie, każdą porażkę jako okazję, aby pokazać swoją chwałę i dobroć w naszym życiu. Może myślisz, tak, ale to było w Biblii. To zdarzyło się Joyce Meyer, a co ze mną? Jak mogę mieć pewność, że Bóg przewróci mój stół? Pozwól, że powiem coś, co Joyce Meyer często podkreśla. Słowo Boże nie jest tylko dla kilku specjalnych osób. Jest dla wszystkich, którzy wierzą.
Obietnice Boże nie są tylko dla postaci biblijnych czy sławnych kaznodziejów, są dla ciebie. W Jeremiasza 29:11 Bóg mówi: bo wiem, jakie mam dla was plany. Mówi Pan, plany pokoju, a nie zła, aby dać wam przyszłość i nadzieję. Ta obietnica jest dla ciebie. W Izajasza 43:19 Bóg mówi: oto czynię coś nowego, teraz wyjdzie na jaw. Czyż tego nie dostrzegacie? Oto kładę drogę na pustyni i rzeki na bezdrożu. Ta obietnica jest dla ciebie. W Rzymian 8:28 Biblia mówi: wiemy, że wszystko działa razem ku dobremu tym, którzy miłują Boga, tym, którzy są powołani zgodnie z Jego zamysłem. Ta obietnica jest dla ciebie. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że nie powinniśmy patrzeć na okoliczności, ale na obietnice Boże. Kiedy wszystko wokół ciebie wydaje się rozpadać, to czas, aby jeszcze mocniej trzymać się Słowa Bożego. Wiesz, są momenty w naszym życiu, kiedy musimy po prostu zaufać Bogu, nawet gdy nie rozumiemy, co się dzieje. Jak często mówi Joyce Meyer, zaufanie to nie poleganie na tym, że Bóg zrobi to, czego pragniesz, ale na tym, że On zrobi to, co najlepsze. Może teraz stoisz w obliczu sytuacji, która wydaje się niemożliwa. Straciłeś pracę, twoje małżeństwo jest na krawędzi, twoje zdrowie jest zagrożone, twoje dzieci są daleko od Boga. Może myślisz, jak Bóg może odwrócić tę sytuację? Pozwól, że opowiem o Morzu Czerwonym. Kiedy Izraelici byli uwięzieni między armią egipską a morzem, wydawało się, że nie ma wyjścia. To było dosłownie niemożliwe. Ale Bóg otworzył morze, stworzył drogę tam, gdzie nie było drogi. Ten sam Bóg, który otworzył Morze Czerwone, jest tym Bogiem, który jest teraz z tobą. Ten sam Bóg, który wzbudził Łazarza z martwych, jest tym Bogiem, który działa w twojej sytuacji teraz. Ten sam Bóg, który przywrócił podwójnie dla Hioba, jest tym Bogiem, który zaraz odmieni twoją sytuację. Joyce Meyer często opowiada, jak sama stawiła czoła momentom, gdy wszystko wydawało się stracone, ale postanowiła zaufać Bogu, nawet gdy nie widziała wyjścia. I Bóg nie tylko pomógł jej przezwyciężyć tę sytuację, ale wykorzystał te same okoliczności, aby ukształtować jej posługiwanie i dotrzeć do milionów ludzi. Pytanie nie brzmi, czy Bóg może odwrócić twoje życie. On może. Pytanie brzmi, czy pozwolisz Mu to zrobić? Czy będziesz ufać Mu, nawet gdy nie rozumiesz? Czy nadal będziesz wierzyć, nawet gdy nie widzisz żadnych dowodów? Joyce Meyer często mówi, wiara nie opiera się na tym, co widzimy lub czujemy, ale na tym, co wiemy. A co my wiemy? Wiemy, że Bóg jest wierny. Wiemy, że On spełnia swoje obietnice. Wiemy, że jest mistrzem w przywracaniu. Więc co musisz zrobić, czekając na to, aż Bóg odwróci twoje życie? Po pierwsze, trzymaj oczy utkwione w Nim, a nie w problemie. Im więcej patrzysz na problem, tym większy się wydaje.
Im więcej patrzysz na Boga, tym większy On staje się w twoim życiu. Po drugie, napełnij swój umysł Słowem Bożym. Jak zawsze mówi Joyce Meyer, gdzie umysł idzie, tam podąża człowiek. Jeśli napełnisz swój umysł wątpliwościami i lękami, będziesz żył życiem pełnym wątpliwości i lęków. Ale jeśli napełnisz swój umysł Słowem Bożym, będziesz żył życiem wiary i zwycięstwa. Po trzecie, nie poddawaj się. Nieważne, jak długo to potrwa, nieważne, jak niemożliwe się wydaje, wciąż ufaj Bogu. Nadal wierz, że On jest bliski odwrócenia twojego życia. Biblia mówi w Galacjan 6:9. I nie zniechęcajmy się do czynienia dobra, bo w swoim czasie będziemy zbierać, jeśli nie ustaniemy. Jest odpowiedni czas na twoje zbiory. Jest odpowiedni czas na twoje przywrócenie. Jest odpowiedni czas, aby Bóg odwrócił twoje życie. Joyce Meyer często dzieli się tym, jak musiała wytrwać w trudnych czasach, zanim zobaczyła spełnienie obietnic Bożych w swoim życiu. Ale ona dalej ufała, dalej wierzyła, dalej wytrwała. I Bóg był wierny. Czy kiedykolwiek słyszałeś historię Eliasza? Po trzyletniej suszy modlił się o deszcz. Wysłał swojego sługę, aby spojrzał na horyzont, ale nie było nic. Wysłał sługę ponownie, nadal nic. 7 razy wysyłał swojego sługę, a w końcu za 7. razem sługa zobaczył małą chmurkę wielkości dłoni człowieka. Ta mała chmurka była początkiem wielkiego deszczu. Podobnie być może widzisz tylko mały dowód na to, że Bóg działa w twojej sytuacji. Może to być tylko mała poprawa, niewielki otwór, mała szansa. Nie lekceważ małych początków. Ta mała chmurka może być znakiem, że Bóg właśnie zamierza odmienić twoje życie. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że Bóg często działa stopniowo w naszym życiu. Rzadko zmienia wszystko naraz, ale zawsze działa, zawsze przemieszcza, zawsze przywraca. Możesz nie widzieć wszystkich zmian od razu, ale jeśli nadal będziesz ufać, jeśli nadal będziesz wierzyć, jeśli będziesz podążać za Bogiem dzień po dniu, pewnego dnia spojrzysz wstecz i zdasz sobie sprawę, że On nie tylko odmienił twoje życie, On całkowicie je przekształcił. Więc jeśli dzisiaj borykasz się z niemożliwą sytuacją, jeśli straciłeś coś lub kogoś cennego, jeśli czujesz, że nie ma nadziei, posłuchaj mnie dobrze. Bóg zamierza odmienić twoje życie. To, co wydawało się stracone, zostanie przywrócone. To, co wydawało się martwe, ożyje na nowo. To, co wydawało się niemożliwe, stanie się świadectwem wierności Boga. Jak zawsze mówi Joyce Meyer, tam, gdzie diabeł próbował cię pokonać, jest dokładnie miejsce, w którym Bóg da ci największą zwycięstwo. Diabeł pomyślał, że wygrał, gdy Jezus został ukrzyżowany. Nie wiedział, że krzyż był w rzeczywistości planem Boga na odkupienie ludzkości. To, co wydawało się największą porażką, stało się największym zwycięstwem. W ten sam sposób, to, co wydaje się teraz twoją największą porażką, może stać się twoim największym świadectwem.
To, co wydaje się końcem, może być jedynie początkiem czegoś znacznie większego, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Bóg jest gotowy, aby odwrócić twoje losy. On ma zamiar pokazać światu, że jest wierny, że jest potężny, że jest Bogiem przywrócenia. Biblia mówi w Izajasza 61:3, że Bóg daje piękno zamiast popiołów, olej radości zamiast smutku, szaty chwały zamiast ducha zgnębionego, aby byli nazywani dębami sprawiedliwości sadzonymi przez Pana dla Jego chwały. Joyce Meyer zawsze podkreśla tę prawdę w swoich przesłaniach. Bóg nie tylko usuwa popioły, On za nie daje piękno. On nie tylko osusza twoje łzy, On daje olej radości. On nie tylko pociesza twój zgnębiony duch, On daje szatę chwały. To jest boska restauracja. To jest Bóg odwracający twoje losy. Może myślisz, ale sam spowodowałem swoje problemy. To była moja wina. Jak mogę oczekiwać, że Bóg przywróci to, co sam zniszczyłem? Pozwól, że powiem coś, co Joyce Meyer często powtarza. Łaska Boża jest większa niż nasze błędy. Jego miłosierdzie odnawia się każdego ranka. Jego miłość jest bezwarunkowa. Biblia jest pełna ludzi, którzy popełnili straszne błędy, ale doświadczyli przywrócenia od Boga. Dawid popełnił cudzołóstwo i morderstwo, ale Bóg go przywrócił i nazwał człowiekiem według serca Bożego. Piotr trzykrotnie zaparł się Jezusa, ale Jezus go przywrócił i użył do zbudowania swojego kościoła. Paweł prześladował chrześcijan, ale Bóg przemienił go w największego apostoła. Jeśli Bóg mógł przywrócić Dawida, Piotra i Pawła, z pewnością może przywrócić także ciebie. Niezależnie od tego, co zrobiłeś, niezależnie od liczby popełnionych błędów, łaska Boża jest wystarczająca. Jego miłość jest bezwarunkowa. Jego moc przywrócenia jest dostępna dla ciebie dzisiaj. Joyce Meyer często dzieli się swoją historią przemocy, bólu i złych wyborów oraz tym, jak Bóg ją całkowicie przywrócił. Nie jest tylko osobą, która przeżyła. Jest znacznie więcej niż zwyciężczynią dzięki temu, który ją ukochał. Ty również możesz być więcej niż zwycięzcą. Ty także możesz doświadczyć pełnej restauracji. Możesz zobaczyć, jak Bóg zmienia twoją sytuację, zamieniając twoje popioły w piękno, twoją żałobę w radość, a twój przygnębiony duch w uwielbienie. Jedyna rzecz, którą musisz zrobić, to zaufać Mu. Zaufać, że On jest tym, kim mówi, że jest. Zaufać, że zrobi to, co obiecał. Zaufać, że jest specjalistą od restauracji, że jest mistrzem w zmianie sytuacji. Jak zawsze mówi Joyce Meyer, diabeł jest kłamcą, ale Bóg jest prawdziwy. Diabeł chce, abyś uwierzył, że to koniec, że nie ma nadziei, że straciłeś na zawsze. Ale Bóg mówi, uczynię wszystko nowym. Bóg mówi, odbuduję lata, które zjadły szarańcze. Bóg mówi, dam ci piękno zamiast popiołów. Kogo zamierzasz uwierzyć? Kłamstwom wroga czy obietnicom Boga?
Joyce Meyer często wspomina, jak musiała podjąć świadomą decyzję, aby wierzyć w Słowo Boże, a nie w kłamstwa wroga. To nie było łatwe. Były dni, kiedy musiała walczyć, aby uwierzyć. Były chwile, kiedy musiała chwytać się obietnic Boga ze wszystkich sił. Ale nadal wierzyła, nadal ufała, nadal miała nadzieję. I Bóg był wierny. Nie tylko ją przywrócił, wykorzystał ją, aby przynieść restaurację milionom ludzi na całym świecie. Ten sam Bóg, który przywrócił Joyce Meyer, to Bóg, który chce przywrócić ciebie. Ten sam Bóg, który zmienił jej sytuację, to Bóg, który chce zmienić twoją sytuację. Więc bez względu na to, co straciłeś, bez względu na to, jak niemożliwa wydaje się twoja sytuacja, pamiętaj o tym. Bóg zamierza odwrócić twój los. To, co wydawało się stracone, zostanie przywrócone. To, co wydawało się martwe, znów ożyje. To, co wydawało się końcem, stanie się jedynie początkiem czegoś znacznie większego, niż kiedykolwiek mogłeś sobie wyobrazić. Dziękuję, że dotrwałeś do końca. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, napisz w komentarzach: Bóg odwraca mój los, a abym wiedział, że ta wiadomość dotarła do ciebie. Polub ten film, abyśmy mogli dotrzeć do większej ilości osób z tym przesłaniem nadziei i przywrócenia. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to teraz, aby otrzymywać więcej wiadomości, które wzmocnią Twoją wiarę i przemienią Twoje życie. Jest tu film obok, który doskonale uzupełnia ten temat. Kliknij i kontynuuj ze mną. Bóg Cię bogato błogosławi.